Dzień dobry kochani, jestem z Wami. Zrobimy sobie dzisiaj strzelce na maj i czerwiec. Ja wiem, że mi troszkę za wolno to wszystko idzie, ale tak pomiędzy pracą po prostu skakuję, więc yy, przepraszam Was bardzo jeszcze raz. Dziękuję za Wasze lajki, komentarze. Dużo mi to daje. Yy, pokazuje, że chcecie gdzieś to, to oglądać, <laughs> patrzeć na to, słuchać to wszystko. Zobaczymy, co się dzieje dla tego strzelca. Sama jestem strzelcem, więc sama jestem ciekawa tego wszystkiego. Czy tutaj coś będzie dla mnie, czy nie. Nie wiem, czy się Wam przyznam. E, chciałabym tylko zaznaczyć, jak zawsze w każdym filmiku, że nie jest to kontynuacja w żadnym wypadku strzelca, na przykład z innego miesiąca. Nie jest to również i nie przypasuje do każdego, do każdej osoby. Jeżeli słuchasz, to może słuchaj do końca, bo może akurat będzie jakaś wzmianka. Będę starała się wyciągać wszystkiego po troszkę, żeby zobaczyć, co tam faktycznie do nas idzie w tym czasie. Może jakaś porada się znajdzie, może jakaś sugestia, która Wam gdzieś coś pomoże na chwilkę. Um, I sprawdzimy sobie na razie z takiej energii po prostu. Zobaczymy, co same mają do powiedzenia tutaj. Także nie wiem, bo nie pytam, czy to jest praca, czy, czy, czy miłość. Nie wiem, co się pokaże. Sprawdzimy tak ogólnie bardzo. Co tutaj chcą same pokazać i o czym będziemy mówić. Mamy taki pierwszy rozkładzik i już zobaczymy, o czym one będą mówić. No dobra, rozłożymy sobie jeszcze taką, takie pomocne karty, tylko muszę pierwsze znaleźć mm, jakąś pierwszą prowadzącą kartę, słuchajcie, bo to jest tak, tak głośno będę sobie myślała. Tutaj mamy tak, decyzję, obojętna decyzja, czyli niby nie macie decyzji. Myślicie o tej decyzji, ale nie robicie nic związanego z tym. Jest jakiś kłopot, no i ja nie wiem, jaki kłopot. Dobra, czyli jest sytuacja taka, że mamy jakiś kłopot, który Was męczy, drogie strzelce, ale żadnej decyzji nie podejmujecie. Jest to w pozycji uspanej, czyli nic, nic się nie dzieje i to też jest coś, co może Wam ciążyć już z jakiejś przeszłości nawet. Więc zobaczymy, o co tu chodzi. Głupiec na tej drodze. Hmm. Dobra, decyzja jest ważna. No to ja obawiałam się tego troszeczkę. Decyzja jest na partnerstwie, na związku małżeńskim bądź partnerstwie. Jeżeli, i to tylko słuchajcie, to tylko jest do strzelca, który ma taką partnerkę bądź takiego partnera. Jeżeli mamy partnera patrzącego dużym, kierunków, mocno na siebie. Nie ma w tym nic złego, tak? Ale jeżeli są rzeczy, które sprawiają Wam problem i kłopot od dłuższego czasu, bo ta osoba faktycznie jest egoistyczna tutaj, um, nie wiem, no zmienna niesamowicie, um, nie możecie mu ufać, czy jej ufać, to tutaj naprawdę ta decyzja Wam ciąży i tutaj jest taki głupiec, że z tym nic nie robicie. Karta czterech żywiołów tutaj jest, a ona jest przepiękną kartą mówiąca o tym, że jeżeli zdecydujesz się na tą drogę bez tej osoby i faktycznie wyjdziesz po prostu em, przed siebie, to ona obiecuje nam o tym, że jeszcze kawał dobrego, fajnego życia jest przed Tobą i że jeszcze naprawdę możesz kogoś innego spotkać. Nie chcę Wam tutaj mocno sugerować, że macie zostawić tą partnerkę czy partnera, ale faktycznie mm, musicie się zastanowić, czy ten czas i te rzeczy, które poświęcacie temu związkowi, nie ciągnie się już zbyt długo i faktycznie Wam nie przynosi korzyści z tego. No tutaj jest stanie w miejscu i takie naprawdę beznadziejne, beznadziejna sytuacja taka, że Wy cały czas jesteście gdzieś tam strofowani tym, że ten partner no nie jest dla Was no, do, taki dobry, jakbyście chcieli. Wy sobie go wykreowaliście i cały czas gdzieś się męczycie z tym, no. No co tutaj, ja sobie jeszcze tak do, dopowiem, tak delikatnie, no równowaga. No jeżeli coś, wiecie co, no bo tak, może Wam to, was trzymać ten partner czy partnerka, bo, bo może być dobry dla dzieci, bo może jest świetnym ojcem e, albo matką, albo boicie się na przykład utraty tego kontaktu z dziećmi, jeżeli na przykład się rozstaniecie z tą daną osobą. No cóż, no trzeba podjąć, pierwsze zrobić zapytanie, czy faktycznie wasze życie jest y, warte tego, tego zostania w tym partnerstwie. Czy naprawdę jesteście w nim szczęśliwi? Bo jeżeli nie, no to ja, ja tylko mogę Wam powiedzieć, że jest to idealny moment, maj i czerwiec, właśnie na podjęcie decyzji. O, to wam chciałam, to Wam chciałam przekazać. Idziemy dalej, tylko dogram sobie filmik. I dobra, i zobaczymy, co tutaj dalej będzie się działo. Ja sobie dogrywam, słuchajcie, filmik tak co cztery minutki, sprawdzam, żeby mojej Dianie, która nam wrzuca później te filmiki z tą, z tą otoczką tych kwiatów i, i, i to podpisanie tego wszystkiego, to ja tego nie robię. Ja jej to wysyłam i już nie muszę się tym zajmować, nawet bym nie miała czasu i się na tym nie znam po prostu zwyczajnie. Więc ona to robi za darmo dla nas wszystkich, za co my Ci, Diano, bardzo dziękujemy. Zobaczymy sobie taki ogólny rozkładzik tutaj, ale nie chciałam takiego zrobić. Chciałam zrobić inny, poczekajcie, bo się zagalopowałam. Zobaczymy troszeczkę teraz pracy, trochę miłości. Zobaczymy, może teraz o czymś innym nam powie, e, powiedzą karty dla strzelca. Trochę pracy, trochę miłości, troszkę zdrowia i przyjaźni. I na tej pracy, co my tutaj mamy, kochani?
No, już to chyba pamiętam, było coś takiego, więc to akurat chyba się powtórzę. W dalszym ciągu maj i czerwiec pokazane jest, że strzelec ciągnie kilka działalności bądź prac za, jak to się mówi, za nogi. Za dużo, za dużo na głowie, za dużo rzeczy. Strzelcu, kochany, jeżeli dalej jesteś w tej sytuacji, warto jest wziąć i odciąć się od jakiejś tam pracy, um, od jakiegoś zarobku jednego na korzyść jednej pracy, na korzyść swojego czasu, swojej czystej głowy, swojej energii. Za dużo rzeczy, za bardzo ganiasz, za, za mocno, za mocno też za dużo wkładasz swojego potencjału w pracę, za, za dobrze ją wykonujesz, muszę powiedzieć, no. Za mocno, za dobrze. Także taki mały ochrzan za to, że wkładasz za dużo energii w swoją pracę. I obawiam się, że nie wiem, czy jest to doceniane. Także fajnie i, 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 i fajne by było, gdybyś troszeczkę mniej albo wolniej robił, ok? Żebyś tyle energii nie zostawiał w pracy, strzelcu. I co tutaj? No co? Możemy tro-, troszeczkę rozwinąć te karty na maj i czerwiec. Czego może się, takie zapytanie na właściwie zrobimy. Czego może się spodziewać strzelec? No już maj to chyba nie, ale w okresie czerwca w pracy. No, no właśnie. Strzelcu, za dużo zostaje Ci rzucone na Twoją głowę. Za bardzo jesteś wykorzystywany względem swojej pracy. Albo to jest taka mentalna korzyść, którą inni ludzie czerpią z Ciebie, czyli po prostu za bardzo, nie wiem, wyciągają tą energię, albo fizycznie po prostu narzucane są Ci jeszcze więcej pracy. Tylko musisz uważać, bo to jest czysta manipulacja. I dana osoba tak naprawdę wie, jak tak naprawdę do Ciebie podejść. Więc jeżeli podchodzą tylko z uśmiechem i, i z prośbą, nie. Musisz być asertywny. Musisz się tego nauczyć. Jeżeli jest to karta, która jest Ci wynagradzana, to okej. Tylko musisz jeszcze się zapytać, czy absolutnie chcesz naprawdę wziąć i czy te pieniądze są warte Twojego czasu i, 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 i tam jakiegoś szczęścia. Ale co ja chcę właściwie, do czego ja tutaj dążę? Podnieście stawkę. Jeżeli jesteście w swojej własnej działalności, podnieś cenę swojej działalności. Jezus, to się tyczy do mnie. <laughs> Jeszcze bardziej mam podnieść. A nie, śmieję się. Słuchajcie, jeżeli jesteście w swojej własnej działalności, no to tutaj faktycznie podnieś stawkę, doceniaj siebie, wyceniaj swoją pracę, którą wykonujesz, a naprawdę ja widzę, że dajesz z siebie wszystko. I tutaj jeszcze tak, jeżeli pracujesz dla kogoś, czerwiec, idź, idź. Tylko to jest tylko do ludzi, którzy naprawdę, jakbym zapytała, to mogą powiedzieć tak, wkładam całe swoje serce, pracę, bardzo jestem zmęczona po pracy, dużo robię, to idź po większą pensję. Jeżeli powinnaś ją, czy powinieneś ją dostać, to już jest ten czas. I że zero kręcenia, że a nie dostanę, bo się boję, bo coś tam. Trzeba iść. Jeżeli zobaczysz, że nie, to naprawdę jest czas na to i nie w czerwcu, jeszcze nie, ale będzie czas na to, żebyś zakodował, że zostało to odrzucone. Nie sądzę, żeby było odrzucone. I po prostu znalazł coś innego, gdzie ludzie Ci docenią. Strzelec jest bardzo pracowity, a czerwiec jest odpowiednim momentem na to, żeby Wam tą pracę, żeby Wam docenić w tej pracy. A więc super, bo ja naprawdę mam tutaj możliwość dla Was na podwyżkę, bądź a jeżeli podniesiecie cenę w swoich, swoich gdzieś tam działalnościach, to dalej nie tracicie ludzi, tylko po prostu będziecie się cieszyć z tego wynagrodzenia, um, które dostaniecie. Będzie, będzie te szczęście i, i docenicie swoją pracę. Wtedy, jak ta troszeczkę pieniądze będą w górę. Ja zrobię filmik. Dobra, mamy kolejny. Mamy tutaj, kochani, teraz na miłości. Ciekawe, o czym teraz. Dla samotnego strzelca, no w końcu coś. Samotny strzelcu. Może być nawet po rozwodzie, po, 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 po żałobie. No jest absolutnie, to jest ktoś zupełnie sam. Nie szukam kogoś, kto chodzi na randki. Ja szukam samotnika. Pamiętajmy, że to nie jest do wszystkich, więc ja szukam samotnika, strzelca. A jeszcze najlepiej jakby szczegół jest taki malutki, jakby ten strzelec owy w przeszłości się wiele razy gdzieś tam przeprowadzał, bądź może nawet zmieniłeś miejsce zamieszkania na inne miasto, to okej, to tym bardziej coś takiego. Więc co tu się dla Ciebie zdarzy na ten czerwiec? Śpisz, śpisz. Ja bym chciała, żebyś Ty się obudził, strzelcu, i troszeczkę... Oczywiście tak, jeżeli Ty nie chcesz partnerstwa, okej, ale jeżeli będziesz go chciał, czy chciała, no to jest pora. Pora na to, żebyś wyszedł do ludzi, wyszedł do przyjaciół, więc ja nie szukałabym dla Ciebie pierwsze od razu jakichś tam portalów randkowych, tylko ja potrzebuję, żebyś mi Ty do grona ludzi wyszedł, strzelcu. Tutaj musi się coś zadziać. Ty masz przestać myśleć, że jesteś za stary albo po prostu, że Ci się nie chce. Tu jest czas na to, żeby się otworzyć na ludzi. Ja mam piękne zdarzenie tutaj na przyszłość. Ja mam przepiękną kartę, Wam pokażę właściwie. To jest, to są we wszech, ze wszechświata zsyłane dla Was od, Bo, od Boga e, ludzie, miłość. To wszystko jest przed Wami. Przepiękna karta w ogóle. Tylko musicie się posłuchać i wyjść do ludzi i zacząć robić rzeczy, na które wcześniej nie mogliście, nie mieliście ochoty, bądź po prostu mm, tak się schowaliście, chociaż strzelec mi tutaj nie pasuje, żeby się schował w domu, w ogóle nic nie robił. Więc weź się po prostu ogarnij. Wiosna jest fajnym czasem na to, żeby faktycznie wyjść.
A jeżeli faktycznie wychodzisz, a dalej zobaczysz, że nie ma tego czegoś, napisz, zacznij pisać na jakieś portale randkowe, zacznij wychodzić przed siebie, żeby, żeby zdobyć faktycznie jakieś fajne doświadczenia, żeby gdzieś tam mieć jakieś fajne spotkania. Taki mam przekaz dla e, strzelca. Czerwiec ma być dla Was czasem na wyjście do ludzi, na nowe znajomości, na nowe przygody i tutaj jest taka obietnica. Na zdrowiu u strzelca. No dalej, takie dużo rzeczy na głowie u strzelca, dużo, ale to jest braku asertywności u Was, no. Także mm, co najwyżej, jeżeli faktycznie strzelec macie tutaj problemy z głową, pobolewanie głowy, e, ciśnienie, trzeba by było też jeszcze zobaczyć taka malutka wzmianka i mały szczegół od y, kręgosłupa, czy to nie jest. Ja wiem, że to jest takie dziwne, lekarzem nie jestem, że mnie głowa boli od kręgosłupa, ale jest tu karta mówiąca o głowie i o szyi. Ja bym y, powiedziała tak. Ćwiczenia systematyczne, może jakieś sprawdzenie sobie kręgosłupa, żeby zobaczyć, czy po prostu nie ma jakiegoś nacisku, unerwienia, który doprowadza Was do tego, że jest jednak po prostu ten ból głowy albo jakieś ciśnienie, albo że Wam w ogóle jest ciężko wykonywać jakieś fizyczne rzeczy. Może być spowodowane właśnie tym, że się źle wysypiacie, bądź właśnie, że jest jakiś ucisk na plecy. Dlatego potrzebujecie więcej gdzieś tam jakiegoś przystanku, odpoczynku, polegiwania. Um, jakbyście zaczęli faktycznie tradycyjnie, systematycznie się rozciągać, to tutaj jest naprawdę obietnica, że y, będziecie się o wiele lepiej czuć energetycznie również. Na przyjaźni, no to tutaj się trzeba będzie zastanowić. Jeżeli macie, strzelcu, przyjaźń, która tak naprawdę się poluzowała już jakiś czas temu, ale w dalszym ciągu Wam wchodzi na drogę z powrotem, albo nawet się rozstaliście i powróciliście w tej przyjaźni z powrotem, to ja dalej bym nie ufała. Coś tu jest nie halo. I to widzicie, to jest tylko dla strzelca taki mały tip, któremu to pasuje. Więc, kochany strzelcu, masz tutaj po prostu tą przyjaźń taką, gdzie możesz być w dalszym ciągu oceniany przez tą daną osobę, która przychodzi, wraca, wchodzi Wam w Waszą przestrzeń, ale gdzieś tam ocenia, bądź nawet nie chodzi o to. Chodzi o to, że ta osoba może Was ciągnąć w dół emocjonalnie, może w jakiś sposób wpływa na Was niekomfortowo, może wpływa na Was, hmm, jak to się mówi? Może społeczeństwo, ludzie mogą Was też oceniać z powodu tej przyjaźni. Trzeba by było się zastanowić, jak ta przyjaźń na Was wpływa i po, dlaczego się rozstawaliście wcześniej i czy faktycznie warto jest dalej ją utrzymywać. Taka mała wzmianka. Jeszcze jedna rzecz, bardzo niekomfortowa. <laughs> Ciekawe, czy to nie tyczy się do mnie, chociaż ja sobie lubię wypić lampkę wina. Ale jeżeli, strzelcu, masz problem z nałogiem, a jeszcze ta karta pokazuje to, ja sobie tylko dogram.
Jeżeli masz, strzelcu, problem z nałogiem albo partnera czy partnerkę, która faktycznie ma gdzieś tam nałóg taki, a gdzieś tam sobie drinknę, coś takiego, trzeba uważać, bo ta karta przeważnie jest diabłem, ona mówi o uzależnieniu. Więc zobacz, miej oczy szeroko otwarte na siebie, bądź nawet na kogoś bardzo bliskiego, czy ta osoba, albo nawet ta przyjaźń nie wpływa właśnie na Was negatywnie, albo ten nałóg na Was nie wpływa negatywnie na później, bo tak, jak Wy wypijecie, pobawicie się, może jest fajnie, ale później czy to nie ma jakiegoś wydźwięku na przyszłość, na Wasze relacje z innymi ludźmi, czy nie, nie spieprzacie sobie czegoś po prostu przy okazji. Nałóg jest czymś dla Was tutaj, co musicie wybalansować. Wszystko jest dla ludzi, ale umiarkowane, więc musicie uważać, czy tego za dużo nie ma. I jeszcze mamy tak, co ja chciałam zrobić? Jeszcze mamy takie troszeczkę bardziej przyszłościowe te karty. Zerkniemy sobie jeszcze raz na coś, co nam może jeszcze przynieść bardzo ogólnie ten miesiąc czerwiec. Zakończenie różnych, również różnych spraw. No widzicie, to by pasowało do tego, co powiedziałam, że fajny by był czerwiec. Ja myślę, że fajny. Na wasze decyzje, na zakończenie rzeczy, które wam nie służą. Pieniądze wypadły. Na rozpoczęcie u siebie lepszych pieniędzy, bądź jakieś podwyżki, zakończenie znajomości, które gdzieś was ciągną w dół, partnerstwa. Czerwiec jest momentem na dosłownie detoks w waszym życiu. I zaraz zobaczymy, co ogólnie. No nowe, ale jakie ładne. <laughs> Fajne. Mamy takie trzy pierwsze karty, które tutaj akurat wyłożyłam. Raz, dwa, trzy. I one tak ogólnie mówią o tym. Idzie nowe, idzie miłość, romans i jakaś praca. Czego więcej chcieć. I teraz dołożymy sobie dwie karty koło tego, żeby je troszeczkę teraz wyszczególnić. Więc mamy, no pamiętajmy, że to nie jest indywidualna sesja. Jest bardzo ciężko Wam powiedzieć, nawet jeżeli coś usłyszycie i Wam przypasuje i jesteście ciekawi, no ale co dalej, nie dopowiedziałaś, przeskoczyłaś, nie pociągnęłaś, przepraszam, nie jestem w stanie, bo, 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 bo po prostu się nie da tak czytać horoskopu. Um, więc tak, więc tutaj mamy taką pierwszą kartę. No i to jest ta pierwsza, którą wyciągnęłam. I to jest nowe, ale też może być pod oszustwem. Też może być to oszust. Więc tak, możecie wejść w coś nowego. Mm. I nawet tutaj jest taka, taka obietnica, że trzeba i, i taki przymus, że macie być silni, że macie się otworzyć na nowe znajomości. Um, I nawet jest takie coś, że w waszą drogę wejdzie jakiś nowy człowiek e, w to wszystko.
Tylko tak, jeżeli już, to nie możecie oszukiwać. To jest karta mówiąca o tym, że oszustwo się wyleje, że kłamstwa wyjdą na jaw. Więc jeżeli jeszcze będziecie w partnerstwie, a po prostu coś takiego będzie się jeszcze działo, przyjdzie, to musicie faktycznie tą decyzję już podjąć wcześniej. Więc jeżeli ta decyzja faktycznie będzie w czerwcu niepodjęta, no to mi wchodzicie w takie małe oszustwo, bo ja już Wam wywróżę, że Wy macie, powiedzmy tak ogólnie, tego lata kogoś spotkać nowego. Więc nie ciągnijcie. Po prostu. Ja nie jestem dobra w przysłowiach. Jak to jest? Za ogony? Napiszcie mi w komentarzu, jak to się mówi. Kurde. <laughs> Dwóch srok za ogony? I druga karta. Miłość, relacja, takie rzeczy. Znowu coś ładnego, słuchajcie. Mamy tutaj takie coś, taka mała yy, sytuacja do tego, że jest czas na jakieś kroki nowe. Więc jeżeli to jest akurat do strzelca, który, nie wiem, no nie zamieszkałeś dalej z tym partnerem czy partnerką, czy nie macie tego pierścionka na palcu, to przestańcie się oszukiwać, bo ja widzę po karcie, że wy chcecie tego, ale po prostu boicie się tego, co może już było za wami, może już kiedyś mieliście jakieś złe doświadczenia, a karta mówi, że trzeba było ocenić swój związek, czy on jest naprawdę takim związkiem na przyszłość, który by wam to wszystko dał, taką stabilizację. Jeżeli nie, no to jest właśnie karta mówiąca o tym, że idzie do was coś takiego, co wam to da. Dogramy jeszcze. O matko, nie sięgam. I trzecia karta finansowa, biznesowa. Um, kochani, ja to odczytam w taki sposób. Albo zupełnie nowa praca, albo zupełnie nowy, nowa, lepsza, lepiej płatna praca. Jeżeli podejmiecie jakieś decyzje na czerwiec, to to osiągniecie. Jeszcze jest taka malutka wzmianka. Dzieci. Strzelcu, który masz dziecko, dzieci, wnuki. Nie wiem dlaczego, ale to jest właśnie chyba ta asertywność. Nie daj się wykorzystywać, bo będzie sytuacja, gdzie ktoś, albo te dzieci, albo te wnuki będą chciały cię naciągać na coś, albo na twój czas, albo na pieniądze, więc no, to jest już twoja sprawa, co zrobisz. Ja myślę, że tutaj asertywnie, żebyś ty miał czystą, czy miała czystą głowę, to mów nie. Ja bym to tak zrobiła. Bo tu jest coś takiego, że no, wyzysk finansowy może w dużej mierze być. Więc strzelec może się spotkać na czerwiec z tym, że ktoś będzie oczekiwania miał większe. Albo ty sam, strzelcu, robisz sobie pod górkę i dajesz więcej niż powinieneś. Więc wyluzuj troszeczkę, nie przepłacaj, nie rozdawaj. Nie musisz. Miłość ma być czysta, świeża. Nie musisz płacić za miłość. I mam teraz jeszcze dla Was tak. Kiedyś Wam wykładałam jedną kartę z kart anielskich, ale że się dorobiłam tutaj jeszcze innych kart, zupełnie nowych dla mnie, to wyciągnę dla Was jedną kartę, taką na czerwiec, co Wam chcę powiedzieć. I albo to będzie karta Już Wam wypadła. No nie tasuję dalej. Albo to będzie karta, która mówi właściwie o tym wszystkim, albo zupełnie o czymś innym. Zaraz zobaczymy. Taka karta. I już Wam powiem, bo ja ją czytam intuicyjnie. Tak naprawdę to jest beginning. Beginning? A ja ją czytam w taki sposób. To, to, no pięknie. No idealnie mi to pasuje. Słuchajcie, ja wiecie co? Ja mam to, tę kartę mam nawet w tej talii. Chodzi o to, że to jest proces. To jest piękny tutaj ten łuk. To jest ta brama. Dla mnie to jest ta karta przyszłościowa. Ja Wam naprawdę mogę powiedzieć, że Wy macie kawał dobrej, fajnej przyszłości, ale żeby ją mieć, to Wy musicie podjąć jakieś decyzje. Asertywnie, mocno, silno, tak jak, tacy, jacy jesteście przecież. Także bez tego strachu, bez tych wszystkich rzeczy, co ludzie o Was pomyślą, że Wam pasuje czy nie pasuje, podejmijcie decyzję. Musicie tylko zaobserwować, jak się czujecie w pracy, w związku i w końcu zaryzykować. Nie bójcie się straty. Przecież wy wiecie najlepiej, co Wam przeszkadza. A ta karta jest tylko obietnicą, że tak naprawdę wejdziecie w coś zupełnie nowego, świeżego, lepszego dla Was. Także korzystnego. Zupełnie. Tylko strach. Strach Was będzie wstrzymywać. Strach tak naprawdę Wam pokaże. Tam, gdzie jest strach, są rzeczy, które naprawdę chcecie. Chcecie. A tego, czego się boimy, to przeważnie trzeba pokonać ten strach, bo tam się bardzo dużo fajnych, przyjemnych rzeczy pod tym strachem kryje. No, także ja Was bardzo gorąco namawiam na ryzyko, na spontan, ale takie przemyślane, logiczne, żebyście faktycznie sobie wzięli i zadawali pytania sami, żebyście zaczęli być obserwatorami Waszego życia um, i sprawdzali, co Wam się podoba, co nie. No dobrze, do zobaczenia znów. Dziękuję bardzo. Lajki dawajcie, komentarze dawajcie, jeżeli Wam się podobało, jeżeli Wam się nie podobało, to nie dawajcie. Krytyki nie lubię, bo ona akurat tutaj będzie nieadekwatna, bo tak naprawdę ja nie mówię do jednej osoby, mówię ogólnikowo. Krytykę uwielbiam, jeżeli faktycznie jest tu face to face, czyli gdzieś tam osoba coś Ci powie, a Wy nie możecie narzekać na moje filmiki, bo i nie może się z Wami nie zgadzać, bo jeżeli się nie zgadza dla Was, to to inna osoba miała słuchać, nie Wy. No, ale się nagadałam, co? Buziaczki, przepięknego dnia, pięknego miesiąca Wam życzę. Buziaczki, pa!